Jeden dom, trzy osoby. To jest Balbina House.
Pilot gotów? Damian, co ty kombinujesz? Ja nie rozumiem, co Damian kombinuje. Przekonasz się za 5, 4, 3, 2, 1, 0. No i na jaką wysokość poleciał? Przeleciał na mniej więcej wysokość drugiego piętra. Niedobrze. Kamera widuje wszystko do wysokości 5 metrów, a z takiej wysokości mniej więcej jest latarnia. Damian, zwariowałeś? Chcesz mnie zabić? Nie jest dobrze. Będzie trzeba zwiększyć moc. No chyba cię cycki szczypią, Damian. Nie będę dawał się drugi raz wystrzelić. Jak się dowiesz plan, który ja postanowiłem zorganizować, to zmienisz zdanie. Miejmy nadzieję, że mój misterny plan się uda. Pilot gotów? Dobra, Damian, nie kombinuj, tylko wystrzelaj! 5, 4, 3, 2, 1, 0. No i jak? Tym razem jest wyżej, bo tym razem udało mu się doskoczyć do czwartego piętra. Więc myślę, że te dwie poduszki powinny wystarczyć. Doskonale. Do mnie na chatę! Jedna poduszka powietrzna to było za mało, a jak wystrzeliłem dwie poduszki, to okazuje się, że daje radę. Zajebiście. Pora obgadać mój misterny plan. No dobra, słuchajcie. Paweł się dzisiaj nauczył latać. Oto mój misterny plan. Przed nami wytwórnia alkoholowa Lech. Producent produkujący piwa. I w tym przypadku oni są bardzo strzeżoni. Nikomu się nie udało zdobyć nawet jednej butelki. A jeśli już, to został zatrzymany przez policję i został skazany. Plan jest taki. My wystrzelimy Pawła w powietrze, poleci tam i w trakcie powrotu będziemy mieli tak zwany zapas awaryjny. Dodatkowo jeszcze załatwimy ci taki mały akumulator. Tylko ostrzegam, masz wystrzelić poduszki w taki sposób, żebyś mógł polecieć z powrotem. Bo jak wystrzelisz w sposób nieprawidłowy, to wyskoczysz w taki sposób i utkniesz. Odczajone. A my, czyli ja i Bartek, będziemy czekać na ciebie z zapasem piwa, podczas gdy ty będziesz nam rzucał do bagażnika te czwórki Bartka.
Kurde, już nie mogę się doczekać, aż ojcu dam sporej ilości piwa.
Jesteśmy na miejscu. Moi drodzy, szykujemy się. Paweł, trzymaj się, lecisz! Dobra, możesz już rzucać.
Przyjąłem. Dobra, jest pierwsze piwerko. Dobra, proszę poinformować Damiana, żeby... Damian, przygotuj się.
Dobra, w tej czwórce już jest cały zapas piwa. Plan prawie zakończony. Teraz zostało najważniejsze. Paweł musi się wydostać z fabryki. Dobra, już możesz wracać.
Dobra.
<clears throat> Bartek, wstawaj, już po akcji.
Co już po akcji? O kurna, jaki zapas piwa!
Ciii, cicho Bartek, bo jeszcze nas usłyszą. O cholera, czujka alarmowa do tej czwórki!
Chyba go tak nie zostawimy! Co ty robisz?
Plan C, trzymaj się!
Damian, to nie w tą stronę! O kur...
No i po te czwórce. Ojciec mnie zabije.
No to pięknie się wkopaliśmy. Nie dość, że ta czwórka rozbita jest z tyłu, to jeszcze piwerka potłukliśmy. To jeszcze alarm się dodatkowo włączył. Nie no, trzy ocalały, więc nie jest aż tak źle.
To przez twój głupi umysł, debilu! Jest to twoja wina.
Jak to ma, jak to ty mnie wpędziłeś?
Co ja mówiłem? Pod kątem ułóż! A nie, że tak ułożyłeś jak byle jak. Gdybyś to zrobił zgodnie z planem, dawno już by twój ojciec był pijany. A nawet nasi. A tak? Stoją trzeźwi. Boże, czy ja muszę mieć naprawdę do czynienia z takimi debilami?